Niezmiernie miło jest mi Was wszystkich powitać, ponieważ to, co się dzieje dzisiaj, rzeczywiście jest pewnym podsumowaniem bardzo ciężkiej pracy. Na tej mapie jest prawie dwieście megawatów w tej chwili. To jest ta nasza wizja. Strategia to jest to, żeby udało się to zbudować, a misją jest to, co powiedział pan minister, nowoczesna energetyka. Nam się udaje to robić tutaj właśnie, dlatego że mamy trz-, właściwie czwarte pokolenie ludzi związanych z energetyką. Biznes robią ludzie. Wszystko to, to nie, nie budynki, nie kominy, nie pieniądze, nie samochody. Biznes robią ludzie. Przypominam, że właśnie tą inwestycję, którą zaraz uroczyście, symbolicznie wbijemy pierwsze łopaty i stąd, z tego miejsca prąd popłynie do stacji R trzysta dwanaście, która znajduje się wewnątrz kopalni Turów.